Skończyłem sobie gąbkować i owatować fotele, ale dostałem telefon, że do zrobienia jest jakaś przyczepa kempingowa, więc pojadę ją zobaczyć. Zobaczę, co tam. Podobno tylko materace do zrobienia są. A jak wyjdzie? Pewnie wyjdzie jak zawsze, że będą cztery do zrobienia. Przyczepy. No i ja już wracam z oględzin tej przyczepy. Zeszło się dwie i pół godziny. E, sorry, dwie godziny się zeszło. A roboty będzie całe nic, bo do wymiany jest tylko materac w łóżku w głównej sypialni. I zrobimy go na zamówienie, czyli będzie troszkę wyższy, z dodatkowym filcem. I nie namawiałem, w ogóle wybiłem klientowi z głowy, żeby wymieniał te gąbki w salonie i w drugiej sypialni, no bo wcale na lepsze byśmy nie wymienili. Wszystko po trzydziestu latach elegancja Francja. Śmiało można te gąbki ukraść, ukraść z tej e, przyczepy i wsadzić w nowe fotele. Dobra, gąbkę mam już przyciętą. To jak widzicie, źle zamówiłem, musiałem kleić. I, i wymiary mi wyszły prawie że identyczne. sto dwadzieścia pięć, sto dwadzieścia pięć. Tu około sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, tylko że to mierzyłem na starej gąbce, dlatego pięć centymetrów mi się przekosiło. Tu wyliczyłem, że ma być sto dwadzieścia pięć, wyszło sto trzydzieści. Ale to pewnie błąd starej gąbki. Nie będę teraz tego oklejał owatę. W owatę zamówię tkaninę i sobie to położę tak, odstresuję to na tkaninie i wtedy odrysuję kształt, bo E, zmiana planu. Teraz sobie to wezmę, obiję w owatę, obkleję w owatę, ponieważ, ponieważ przymierzyłem tkaninę, miałem tą, miałem tą kawałek tej tkaniny, którą będę obijać, tylko tu w innym kolorze i strasznie się rzepi, więc będę się szybciej to wymierzę ręcznie, niż będę się użerał z ułożeniem tego na gąbce. Nie miałem tak dużego, szerokiego kawałka waty, więc musiałem kleić z dwóch i tutaj powstał taki, taki próg, więc dlatego nakleiłem jedną na drugą, żeby o takogo później zszejpować, powyrywać, ścieniować. Kończę właśnie, wracamy do tematu, znaczy ja wracam do tematu po dłuższej przerwie tego materaca. Kończę opasać tu bączyki, bo tam jednak małe zmiany w projekcie było i jeszcze do tej pory nie zrobiłem, a za dwa dni mamy długi weekend majowy, więc wypadałoby oddać. Taka zmiana planu nastąpiła, że będę dawać filc na spodnią część tego materaca, bo tam są dość grube szczebelki I jak wziąłem gąbkę próbną i usiadłem na tej gąbce, to ona zapadła się między te szczebelki i już z, au- z automatu straciliśmy do, no, centymetry na gąbce, bo tam zapadło się to cztery centymetry w dół już z tej naszej gąbki tutaj ile jest? dwanaście centymetrów robi się do spania osiem, sześć, zależy jak ciężka osoba jest. Więc y, będę usztywniał filcem. Można też matą kokosową. Tutaj mam, tutaj mam filc o grubości około cztery pięć milimetrów. A materac i tak nie będzie dwustronny, ponieważ jest ten, to wycięcie w kant, więc nie zaszkodzi tego filcu, nie zaszkodzi ten filc przykleić na stałe. Teraz go, się, go sobie się tutaj z nim pobawię i go doptnę na kształt.
To tak, tkaninę mam o szerokości sto czterdzieści sześć, to się fajnie składa, bo wyciąć muszę na sto czterdzieści, na sto czterdzieści dwa. I przekopiuję ten rysunek na ten rysunek z tymi wymiarami na ten, na tą tkaninę, tylko że po sobie poddaję tu do sto czterdzieści dwa, tutaj będzie sto dwadzieścia dwa, tu będzie sto dziewięćdziesiąt dwa na, na zaszycie. Bok jest o wysokości, materac jest o grubości i teraz wyszedł jakieś dwanaście trzynaście centymetrów, ale to wytnę tkaninę na dwanaście centymetrów, żeby ona nie była luźna, tylko była tak zaciśnięta. Więc zawsze trzeba na wysokość, jak mamy dziesięć centymetrów gąbki, to wycinamy bok na dziesięć centymetrów. Wtedy on nam się tak spina, ściska ładnie.
Dobra, to tak, zamek wyciąłem. Znaczy zamek wyciąłem i uszyłem. Już mogę go wszywać, a wszyję go od tyłu, czyli tył to tutaj jest tak jakby bok łóżka. I rozłożyłem sobie, te, tu tkanina leży jedna na drugiej. Rozłożyłem sobie ją tak plus minus co do tam jednego centymetra. Wychodzi na to, że są prawie że identyczne. I teraz zaznaczę sobie środek, żeby wszyć ten zamek. Na zamku też sobie wezmę, złapię środek i będę szyć raz w jedną, raz w drugą. Później wezmę dolną część, dolną tkaninę i uszyję tak samo w jedną i w drugą. I powinny on mi się, powinien on mi się spotkać gdzieś w jakimś wspólnym miejscu na górze i na dole. A nie robimy, nie, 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 nie szyję się od na przykład stąd w tą stronę, bo później jak wsadzimy w maszynę drugi kawałek, to będziemy szyć tą dolną tkaninę stąd w tą stronę i może wyjść przekręcenie. Wyjdzie tak, że yy, wyjdzie coś takiego, że tutaj będziemy mieć linię prostą, jak złamiemy, a tak naprawdę jeden róg może być wszyty z tej strony, a drugi z tej. Dlatego szyje się od środka do punktu A i od środka do punktu B, żeby było kijowo, ale jednakowo. A jeszcze jeden taki tip, jak już macie tak ładnie rozłożoną tą tkaninę i takie to, ta powierzchnia jest tak duża, to warto sobie znaczki, znaczniki porobić. Takie, takie dzióbki. Ja robię, jak zaznaczyłem sobie tutaj na przykład środek.
O, takie wycięcie w trójkąta. Z jednej i z drugiej strony. I warto, jak już jest tak tkanina rozłożona, porobić te dzióbki co ileś tam centymetrów, żeby dzióbek schodził się z dzióbkiem, ten dolny z tym górnym, i te same dzióbki trzeba będzie zrobić na tych bokach tutaj, żeby właśnie nie wyszło te przekręcenie tkaniny. Ja to sobie zaznaczam takimi szczypcami, nie wiem do czego one są, chyba do świniaków. Się świniakom uszy zaznacza. Wyrównuję jedną z drugim i ten dzióbek ma się spotkać z drugim dzióbkiem, jak już podczas szycia boku. To tak, ten bok z zamkiem już szyłem do jednego blatu. Blatu, czyli tej powierzchni, na której będziemy spać, albo na górze, albo na dole będzie. I tu ten dzióbek teraz łapię z tym dzióbkiem. I później jak już będę dochodził, takie sobie co czterdzieści pięćdziesiąt centymetrów rozłożyłem, będę po prostu szukał. O, tutaj mam na przykład go i będę tak wi-, wizualnie go sobie przenosił na bok i będę musiał go łapać z tym dzióbkiem wyciętym tutaj. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo to o to chodzi, że każda tkanina ma swoją rozciągliwość i nie zawsze się ciągnie. Tak samo, czyli tutaj można zacząć szyć, bo jest dzióbek. I teraz tak, szukam, szukam tutaj tego drugiego dziuba. O, jest znacznik. Dobra, jest niewygodnie, czyli trzeba troszkę inaczej to rozplanować. Łapię tutaj, łamię tkaninę. Chociaż nie, dobra, tutaj wychodzi, nieważne, można złożyć na pół pod kątem dziewięćdziesięciu stopni i wyjdzie mam nam, gdzie ma być. Ja sobie już to właśnie przeniosłem, ten znaczek na górę. Jak jest możliwość, to od razu trzymam tak podczas szycia i wpuszczam to wszystko w maszynę.
O, i dzióbek schodzi się z dzióbkiem. W tej tkaninie nie jest, widzę, to jakoś trudne, bo w miarę tak samo się ciągnie jedna i druga. Drugiego dzióbka dopiero zaznaczyłem na zakręcie, więc przenoszę go na tą tkaninę i tutaj ten zakręt będę łapał do tego dziuba. Zamek mam wszyty. Teraz będę doszywał ten bok. Ja go już sobie tutaj połączyłem jedno z drugim. On jest dużo dłuższy niż powinien być, bo nadmiar zostanie ucięty. Tutaj ta sama historia. Złapię sobie środek gdzieś tutaj i będę szył w jedną i w drugą stronę. I przed samym zamkiem, zamkiem utnę nadmiar i dopiero wtedy połączę tutaj te bok z zamkiem i bok bez zamka, a na samym końcu, o tutaj jak sobie widzicie, zostawiłem taki niedoszyte, po to, żeby sobie spokojnie połączyć jeden bok z drugim bokiem i na samym końcu szew już zamykający tą dziurkę, która nam tu zostanie. Dobra, uszyłem ten drugi bok bez zamka, maszynkę włożyłem, nadmiar odciąłem i wychodzi, że mi przekoszenie dzięki tym znacznikom wyszło takie mniej niż centymetr. I teraz tutaj ten nadmiar odciąłem, połączę teraz jedno z drugim. Tutaj kilka razy na tym zamku przeszyję, żeby podczas składania materaca mi się to nie rozpruło. Do przodu, do tyłu, tyle wystarczy tą nicią, którą szyję. Coś tam przyłapało się. Dobra, i mamy już bok z bokiem połączony. Teraz wystarczy dokończyć tutaj te szycie, które dziurki, żeby dziurek nie było.
I zrobione. Jedna strona zrobiona. Dobra, i wyszedł ten materacek. Ciężko było go wsadzić, bo ta tkanina się rzepiła okrutnie. Już tutaj te rogi się fajnie wyprowadzą, jak ona się odstresuje. I się to w samym transporcie. To trzeba ją tak teraz podoginać, podoginać, pomęczyć, pomęczyć. I się, i się ułoży. Widzę, że będzie dobrze. Wszystko się tutaj układa, ale mi się nie chce tego teraz układać, bo zanim ja to spakuję do samochodu, wywiozę tu, przewiozę tam, to się to samo wytrzącha i będzie spoczko. Sprawdźmy to tutaj. Tam z tyłu jest zamek. U. Tutaj jest ta linia kąt prosty. Tu do sześćdziesięciu centymetrów. I później już się zaczyna robić łuk. I tu na sto dwadzieścia jest sto dwadzieścia. A przycisnę do ściany sto czterdzieści jeden. No. Tu na środku sto czterdzieści. Będzie pasować na bank.
Se kupi na Allegro.
I zamontowane.
Proszę?
Do siebie mówię. I panelik taki jeszcze tu zrobiłem, zamontowany na taśmy rzepowe. Tu jeszcze poduszki będę szył jednak.